Kiedy dowiedziałam się, że będę miała córkę, od razu wiedziałam, jak będzie miała na imię. Lena. To było imię mojej babci. Wychowała mnie, gdy nikt inny nie potrafił, gdy moja mama zmarła, gdy wszystko się sypało. Nauczyła mnie cichej siły, jak iść dalej, jak kochać bez hałasu. Odeszła dwa lata temu, a ja wciąż czuję pustkę, którą po sobie zostawiła. Mój mąż wiedział, ile to imię dla mnie znaczy. Zgodził się bez wahania. Nie mówiliśmy nikomu nie dlatego, że to był sekret, tylko nie chcieliśmy dram. Spoiler. I tak się zaczęła. Od drugiego trymestru moja teściowa naciskała, żebyśmy nazwali córkę Maria.
To tradycja. Wszystkie pierworodne dziewczynki u nas mają na imię Maria. To byłby piękny gest wobec mnie.
Uśmiechałam się, kiwałam głową. Zmieniałam temat. Po baby shower wzięła mnie na bok i powiedziała stanowczo: nazwiecie ją Maria, prawda? Wiesz, jak bardzo mi na tym zależy. Powiedziałam o tym mężowi. Westchnął. Rozumie, ona bywa intensywna, ale oboje byliśmy zgodni. Lena zostaje. I wtedy przyszły narodziny, długie, trudne, wyczerpujące, ale idealne. Kiedy położono ją w moich ramionach, wyszeptałam: cześć, Lena, i świat zamarł. Wysłaliśmy wiadomość do rodziny kilka godzin później. Lena Grace już z nami. trzy tysiące trzysta. Zdrowa i piękna. Od teściowej nie było odpowiedzi przez sześć godzin. Kiedy w końcu napisała.
Nie rozumiem. To mnie boli. Wybrałaś ją zamiast mnie.
Nie odwiedziła nas w szpitalu. Nie powiedziała gratulacje. Za to wrzuciła na Facebooka: boli, gdy ci, których kochasz, zapominają o twoim miejscu w ich życiu. Chciałam krzyczeć, ale nie mogłam. Miałam noworodka, ważniejsze sprawy. Pięć dni później w końcu przyszła. Sztywno usiadła na kanapie. Nie spojrzała nawet na dziecko i powiedziała.
Jeszcze można zmienić imię. Niemowlęta jeszcze nie rozumieją.
Odpowiedziałam spokojnie. Ona nazywa się Lena, na cześć kobiety, która dała mi wszystko. Wybuchła. Oskarżyła mnie o brak szacunku, że ją wykluczam, że faworyzuję swoją stronę rodziny. Naprawdę powiedziała.
Jakbym dla ciebie nie istniała.
Nie kłóciłam się. Przytuliłam Lenę i poszłam do pokoju dziecięcego. Mąż poprosił ją, żeby wyszła. Minęły trzy miesiące. Rozmawiamy ledwo. Niby się uspokoiła, ale dalej mówi, to dziecko zamiast Lena. I wiesz co? W porządku, bo pewnego dnia Lena zapyta mnie, skąd ma swoje imię. A ja jej powiem, od najsilniejszej kobiety, jaką znałam. I ani przez sekundę nie będę tego żałować.